Cześć, tutaj MarcInn, jesteśmy w kolejnym odcinku z Fisher Online. Dzisiaj jesteśmy no właśnie tutaj, na Morzu Kaspijskim. To chyba jeden z takich, drugi odcinek z Morza Kaspijskiego. No może i drugi. Dzisiaj taką rybkę łowimy, co się nazywa Vobla, ponieważ jest na nią misja dzienna. Taka no fajnie, dosyć dobrze płatna nawet. No tak jak na Morzu Kaspijskim, no to no taka no dosyć dobra. No. <laughs> Na tym Morzu Kaspijskim wszystkie te ryby są w miarę, no te misje są dobrze, dobrze opłacalne. Taka rybka no z wyższego poziomu, no Morze Kaspijskie. A więc poziom chyba 30, jak dobrze pamiętam, aż zobaczę, żeby nie było. Tak, jesteśmy w Iranie, Morze Kaspijskie, wybrzeże Morza Kaspijskiego od poziomu 30. No i co, na co łowimy tą wobłę? Pierwsza wędka oczywiście, haczyk mam 0. Łowimy na białego robaka, no najlepiej mi bierze na białego robaka, rekord chyba też jest na białego robaka. 7-kilowa żyłka, już ciebie zabieramy z wody. Już ciebie zabieramy z wody. O, widzicie, no takie wobełki się łowią, czy wobły. Takie ładne się łowią. Kolejna wędka, druga, tutaj mam przypon 0,12, bo z tego co zauważyłem, jak się ma ten przypon 0,18, to tak trochę mniej biorą. Tutaj mam haczyk też 0, też na białego robaka. No i tutaj mam haczyk jedynkę. No i też na białego robaka. Tutaj mam 0,14, no to tak 0,12, 0,14, tak jak ja to zauważyłem, no w innym miejscu. O, tutaj jakaś taka, jakiś gobi, nie wiem co to w ogóle za ryba, taka śmieszna. Wygląda trochę jak kieł powiększony. No taki niepowiększony, no też taka mała rybka. Kolejna wobła. Gdzie jesteśmy? Miejsce, tak jak widzicie na ekranie, już na pewno 132, 246, a więc jesteśmy przy samej bazie. Jesteśmy przy samej bazie na tym dużym, dużym moście. Tutaj macie już samochód i sklepik. Tutaj jest ten pomost, na którym łowimy te wobły. Co jeszcze miałem mówić? Miałem mówić to, że to nie jest jedyne miejsce. No na tą wobłę tak ogólnie tutaj gdzieś gdzie jest ten pomost, Na którymś z tych pomostów. Też jest dobre miejsce na łowienie tej ryby. No tutaj te gobi się łowią troszkę, no za często dla mnie, a w drugim miejscu za często mi się łowią, no często się nie łowią, ale no potrafi się złowić wzdręga. No tutaj w tym miejscu no całkiem, całkiem, no 130, w tym miejscu całkiem, całkiem 132, no tutaj o, widzicie nawet te kółka takie, które robią ryby na tafli, no to wiadomo, że tam no ryby są według tego co, no tak jak powinno być, powiedzmy. Mamy poranek, te rybki fajnie tutaj biorą, te wobły. Szkoda, że tych misji jest mało na tą wobłę. Tak ogólnie z tych, jeśli chodzi o pieniądze, jeśli chodzi o takie rzeczy, a więc no co, no szkoda, bo się fajnie, fajnie łatwo ją łowi. No, kolejna wobła, taka no zielona. Zaraz wam pokażę, bo to jestem już na tym drugim miejscu, sprawdzałem to pierwsze miejsce, ale co mam w siatce? No w siatce mam to, że mam dużo tej wobły. Tutaj raki, no to są te, które złowiłem w nocy. W nocy też te wobły brały. Troszkę mniej, bo wiadomo. No ale trochę tego jest, tych rybek. 45 już, no te gobi się tu zaczęły łowić, no to ta ryba mi się nie podoba. Zaraz sobie aż z tego gobiego porobimy. Albo nie, albo dobra, no. Gobi się łowi, to będzie kiedyś tam inny odcinek. Tutaj mamy... A, tu możemy zrobić tego Sea Life Baita, ale to sobie zrobię później, bo najpierw na zakończenie oczywiście odcinka pójdziemy zobaczyć, ile ta rybka jest warta. Kolejna wobła. A więc jeśli ktoś ma no misję, chce sobie zrobić szybko i fajnie, no to tutaj fajne miejsce, nie trzeba się za daleko ruszać. Aż sobie zobaczymy od razu, ile taka rybka, ta wobła jest warta. No na pewno niedużo. Duża wobła, którą złowiłem, 749 gram, 3,92. No to sami widzicie, za 42 ryby mam 45 dolców. No to tak nie za bardzo. Nie za bardzo, jeśli ktoś chce farmić, bo się zafarmi na śmierć. Kolejna wobła. Dobra, kończymy z tym miejscem i idziemy w te drugie miejsce, na którym też możecie sobie połowić te wobły.
No i co? Lecimy. Lecimy tak szybko, żeby nie tracić czasu. Ryba kiedy bierze, no wiadomo, rano, wieczorem. No ta wobla to w ogóle w przeciągu całego dnia dosyć, dosyć dobrze bierze. A bynajmniej mi brała. No miejscówki też, jak chcecie, to sobie sprawdźcie, no najpewniej będą działały. Bo tu w tej rybie no nie ma jakiejś większej filozofii, powiedzmy. Nie pamiętam, który to był pomost już teraz. Ten czy tamten? Chyba ten. Chyba na tym mówiłem, na tym drugim. Miejsce 116, 222. No i tutaj też te wobły całkiem, całkiem dobrze brały. No miejsce nie mogę wam pokazać, tak jak widzicie, rzucam przy samym praktycznie brzegu, ale tutaj jest 5 metrów właśnie w tym miejscu z tego pomostu, no a tutaj są 3 metry, a więc no ta ryba nie wiem na jakiej tam głębokości żyje sobie, no ale bierze. Zobaczymy, co to tutaj teraz będzie. Vobla, no taka niezbyt, ciągnęła się troszkę mocniej z wędką, no ale jest vobla. Czyli też jest vobla. Coś jeszcze miałem mówić. Zobaczymy sobie może rekord, jaki jest na tą wobłę. Rekord vobla. Vobla, kilo 109, tutaj jakiś pan z Chin, czy tam nie wiem, no chyba z Chin, złowił oczywiście na białego robaka. Kilo 109, kilo 109 gramów wobłę. No to taka już fajna vobla. Ciekawe, ile za taką zapłacą. Pewnie niedużo, no ale no to taka, no nie rośnie dużo, nawet za dużą. <laughs> Mamy mało pieniędzy. No taki dzisiaj krótki odcinek, no z takiej rybki mniejszej. No ale co, takie mniejsze też trzeba łowić, kiedy są misje na nie. Jeszcze coś miałem dodać i całkowicie wyleciało mi z głowy. No ale trudno, może się przypomni. Alzheimer nie boli, tylko nogi męczy strasznie, jak się czegoś zapomni, trzeba po to samo chodzić 100 razy. Dobra, jeszcze wyciągniemy sobie tą rybkę. No też się ciągnie. Może tutaj też czasami no, taka większa vobla. Jeśli chodzi o doświadczenie, <clears throat> no to doświadczenie całkiem, całkiem dobre. Mamy 47% teraz bonus, bo trwa te wydarzenie z okazji urodzin pierwszych tego niemowlaka, czyli tej gry. Mamy pierwsze urodziny na łowiskach na Białorusi, w W Rosji, w Niemczech i jeszcze będzie trzecie, czwarte, to już zapomniałem. Oczywiście bierzemy tą rybkę. To jest Białoruś, Rosja, Niemcy i Francja, z tego co mi się wydaje. Na tych łowiskach możecie sobie połowić takie ryby, powiedzmy, że specjalne. No, ryby niespecjalne, ryby normalne, ale za nie się dostaje specjalnego tokena, na którym za 3 te tokeny możecie sobie kupić podróż. Możecie sobie kupić podróż na 2 godziny tylko, no ale zawsze, zawsze to coś. Do Norwegii i na 2 godziny do tej gry, no Atom Fishing, czy jak to się nazywało. Możemy iść na łowisko tutaj właśnie Wasteland, czyli no pustkowie. Dobra, taki to odcinek dzisiaj troszkę taki, no o takiej śmiesznej rybce, no szybkiej do łowienia, fajna misja, 6 stówek od razu za nią, czy tam ile tam było, aż jeszcze zobaczę, za 7 stówek rybka, no, za złowienie 5 kilo takiej ryby śmiesznej, małej. I mamy 7 stów, no tak jak mówiłem, no wzdręgi też się tutaj łowią, tak jak na drugim miejscu te gobi, to tutaj wzdręgi męczą. Taki szybki odcinek, lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie, jeśli się wam podoba to, co robię, te takie no mini poradniki powiedzmy. Jeśli macie jakąś rybkę do zaproponowania, to oczywiście mile widziane będzie także komentarze, czy jeśli coś robię źle, albo jak chcecie no widzieć odcinek, czy może nie wiem, no jakieś zmiany, też mile widziane, wszystko, krytyka też, co tam chcecie. Jeszcze no rybka na sam koniec i tą rybką właśnie taką małą woblą 154 gramy się pożegnamy. Trzymajcie się ciepło, chrońcie się przed koronawirusem i zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć!